Nie musisz powtarzać dwa razy.
To co, próbujemy?
Kwiatek zostaje.
Żegnaj.
Mm.
Mogę was podsadzić.
Są niesamowicie chrupiące, bardzo.
Za friko. Miło było poznać.
Jaki miły wysio.
Takie włoskie, twarde ciasteczka.
Długo tutaj możemy.
Mm. Znaczy one nie były takie twarde po upieczeniu i nawet następnego dnia nie były takie twarde, a teraz są rzeczywiście takie mega chrupiące, więc mm, pychotka i ten smaczek. Możemy dać, zamiast cukru możemy dać miód. Łyżkę, dwie łyżki e, miodu. Mm, tylko wtedy po prostu troszkę więcej mąki damy. Tyle, żeby skleiło się wszystko w piękną kuleczkę. Pycha.
Dobra, wracam do domu. Wracam do
Bardzo sycące i wiemy, co się w nich znajduje. I cukru dajemy, czy tam miodu, tyle, ile my mamy ochotę.
Co za to? Wszystko mnie pali.
Jeśli lubimy sobie coraz przejeść takie ciasteczko na przekąskę raz na jakiś czas, do kawy, do gorącej herbatki pomaczyć sobie, to to jest idealna opcja.
Kolejny wóz? Jak przejść na drugą stronę?
Mm, bo te ze sklepu, no niestety, są bombą cukru.
Przejść na drugą stronę. Daj mi chwilę porozmyślać nad odpowiedzią.
A jeśli jesteś fanem ciasteczek, tak jak ja, i nie chcesz zjeść jednego i już się masakrycznie osłodzić, tylko zjeść sześć na przykład, tak, sobie do kawki na przekąskę,
Stwarzam sekret! Kopytko troszkę Widzisz, ta strona pięknych rumaków jest, a ta strona śmierdzących Piękne rumaki zostają zresztą, a my przejdziemy
to to jest idealna opcja. Więc serdecznie, serdecznie zachęcam. Są przepyszne, najlepsze są oczywiście świeżo po upieczeniu.
Lepiej przechodzić na nasza strona.
Ale tak jak mówię, jak ktoś lubi mega, mega chrupiące ciasteczka, to dla mnie to jest idealna opcja.
Nikogo nie przepuścimy.
Więc zachęcam, przepis jest banalnie prosty, to jest mój autorski przepis. Jest naprawdę banalnie prosty, więc zachęcam serdecznie, serdecznie każdego zachęcam.
Uszy jak rasowy cocker spaniel.
Są mega pyszne.
Sio, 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 zabieraj się przydali.
Więc co mogę zrobić?
Siedź w smrodzie w swojej zagrodzie.
Zapraszam Was na filmik.
Rodzice nie byli pewnie
I róbcie ten przepis, róbcie, róbcie te ciasteczka. I piszcie w komentarzach, co uważacie. Dla mnie to super opcja na takiego mm, pierwszego głoda po śniadaniu, tak? Czyli te parę godzin po śniadaniu, jak ten pierwszy głodek złapie, a nie mamy czasu mm, nic takiego szykować w kuchni, mm, czy jesteśmy na wyjeździe, a złapie nas ten pierwszy głód, to to jest idealna opcja, przepyszna, zdrowa i do tego e, schrupać parę marchewek. To jest idealna, mega pożywna przekąska. Mm, naturalnie i zdrowo. I wiemy, co się w tych ciasteczkach znajduje, więc zachęcam. Przepychotka.
Polecam.